Jest, mamy go! Pul, pul, pul! Padł.
Idealnie. Zaśpiewa coś i go zrobimy. Możesz sobie nagrać, jak śpiewa.
Spoko, spoko, spoko.
Ślimaczek.
Duży, dłuższe nagrywanie. Nie nagrałem tego chyba. A, trudno.
Hitaj go, nie? Chwilę.
Pszczółka Maja sobie lata, o, zbiera nektar gdzieś na kwiatach, a tam Gucio, tulipanie, czeka sobie na śniadanie. Pszczółka Maja sobie lata, o. Kurwa, ktoś dzwoni.
Ten.
Pszczółka Maja sobie lata, o, zbiera nektar gdzieś na kwiatach, a tam Gucio w tulipanie czeka sobie na śniadanie. Przyleciała gdzieś na kwiatek, o, ale z Gucie z gagatek atakuje niespodzianie, z tego wielkie śniadanie. Pszczółka Maja sobie lata, o, zbiera nektar gdzieś na kwiatach, a pan Gucio w tulipanie czeka sobie na śniadanie. Już?
To git.
Pięknie. Teraz ja, teraz ja, teraz mnie do nóg, teraz.
Dziękuję.
Dobra, ja to zaśpiewam.
Czekajcie.
Pszczółka Maja sobie lata, o, zbiera nektar dziś na kwiatach, a tam Gucio
<laughs> Nie spierdalaj. Ja pierdolę.
Ja chciałem to śpiewać, tylko że ktoś do mnie...
Nie.
O Jezu, sorry.
sobie na śniadanie.
Spoko.
Chciałem to śpiewać, ale ktoś do mnie zadzwonił, dobra.
Fajnie.